Przy grzechy. Te pomyłki to po części moja wina, bo na kręgu biblijnym jakoś nie załapałem tego, że u nas w diecezji i w ogóle na Śląsku jest świętej Jadwigi uroczystość i są czytania te, a nie inne. Dlatego wybaczcie, kochani, że tak, jak to się mówi, przepraszam, może tak trochę nie przystoi, ale tak na żywca. Czyli pierwszy raz widziany tekst. Może już nie pierwszy, no bo one się powtarzają, to tak z drugiej strony, no nie, ale, ale wiecie, jeżeli się publicznie coś czyni, ja nie mówię, że występuję, bo ja tu nie zapraszam ludzi ani siebie na występy. Wy nie jesteście widownią, która przychodzi na spektakl czy, czy do teatru. Jesteście uczestnikami, twórcami liturgii. Ja tylko przewodniczę, więc każde wasze zaangażowanie jest ważne. Ale wiecie, że jeżeli ktoś publicznie staje, no to tak dwa razy tak przeżywa. I każda pomyłka i błąd, to człowiek momentalnie się emocjonalnie skupia na sobie. E, rodzi się pewne odczucie, rodzi się zawstydzenie. E, dokładnie wszyscy wiemy, że, że rzeczą ludzką się jest mylić i najdziwniejsze i najtrudniejsze postawy to są takie, że ktoś siedzi sobie po drugiej stronie, ktoś ma odwagę tutaj wyjść, wystarczy, że nie tak przeczyta, nie tak zaśpiewa, to w głowie się rodzi komentarz. I jeszcze jak się rodzi, to pół biedy, bo różne głupie myśli to każdemu do głowy potrafią przychodzić, mnie też. Tylko czy się na nie zezwala i czy się je później przez usta werbalizuje, te myśli. I można komentować to, co się tutaj dzieje, jakieś wpadki, jakieś rzeczy nieudane, wady, słabości, choćby moje. E, można komentować, tylko jakby tak jedną czy drugą osobę później proszę, a może ty byś przeczytał czy zaśpiewał? Nie, nigdy w życiu. I tutaj człowiek nie ma odwagi, e, ale komentować ma. I to są takie, słuchajcie, nasze zachowania, z którymi musimy naprawdę walczyć i trzeba je rugować. Trzeba się postawić w miejsce tego człowieka, jak ja bym się czuł. Wtedy od razu te myśli, jakieś oceny, krytyki niepotrzebnej odchodzą. A z drugiej strony, będąc, mając jakiś urząd, stanowisko, będąc, mając jakąś publiczną czynność do wypełnienia, to nie można identyfikować się z urzędem ani z tą czynnością. Czyli swoje poczucie wartości i tożsamości nie można identyfikować z wypełnianą funkcją, czy też z publiczną czynnością. No bo jeżeli ktoś się pomyli, to pytanie, no i co z tego, że się pomylił?
Czyż przez to jest mniej człowiekiem? Powiem wam więcej, kochani. Jeżeli ktoś znowuż okazał swoją słabość, niemoc, yy, owszem, powinien to poprawić jak najbardziej. Następnym razem wyciągnąć wnioski i przewidywać. Ja powinienem już na kręgu biblijnym w środę zaznaczyć, że są inne czytania, a nie zrobiłem. I nie dlatego, że specjalnie chciałem jakoś zawinić, po prostu przez kolejny raz jakąś nieuwagę. Próbuję to zmieniać, ale ciągle się łapię na tym, że, że coś za późno, coś nie tak, coś przeoczyłem, coś nie wpisałem. I oczywiście, że powinno to wszystko być i funkcjonować inaczej. I były takie momenty, gdzie człowiek po prostu na siebie wszystko brał, skupiał uwagę i był tak wkurzony i zeźlony na siebie, tylko w pewnym momencie też sobie zadałem pytanie, czy moje błędy, słabości, nawet grzechy stanowią o mojej tożsamości, czyli w najgłębszym wymiarze to, kim jestem. Bo jeżeli od tego będę uzależniał, to diabeł będzie miał jazdę. Będzie tak leciał, słuchajcie, w naszych myślach i na nas samych, kiedy błędy popełnimy, i na innych, kiedy zauważymy ich błędy, słabości i pomyłki, że to się w głowie nie mieści. Mieści się, no nie? A później, co nie daj Boże, jeszcze przez bramę ust wychodzi i robi ferment. I na tym myśmy ucierpieli i przez nas ucierpieli inni ludzie. Kiedy nieopatrznie, bez zatrzymania tej straży przy, przy naszych ustach, a, a wcześniej jeszcze przy naszych myślach, daliśmy upust tym różnym myślom, które zły podrzucał. Taka niby prosta, banalna lekcja. Natomiast nasza tożsamość, kochani i drodzy bracia i siostry, to jest tożsamość w Panu Jezusie. To jest tożsamość Syna Bożego, Bożej Córki, Bożego Dziecka. To jest nasza godność. I nie ma tutaj człowieka, który byłby mniej godny od drugiego, który obok niego siedzi, który po drugiej stronie ławek siedzi, który na chórze siedzi, przy klawiszach też, nie? Albo po tej stronie ołtarza. Nie ma tutaj człowieka bardziej godnego.
a nie mniej godnego. Każdy z nas z osobna, nie wszyscy razem hurtem, Pan Bóg hurtowo nie patrzy. Każdy z nas z osobna jest wart Syna Bożego. Już o tym mówiłem i będę wiele razy powtarzał. Jesteś wart ofiary Syna Bożego w całej Jego ludzkiej naturze. Nie dlatego, że sobie zasłużyłeś, nie przez uczynki, bo z uczynków i przez zasługę to nikt z nas nie jest wart. Nikt z nas nie jest godzien. Jesteśmy godni i warci tylko z jednego. Bo Bóg tak chce, bo tak postanowił, bo taka jest Jego decyzja, nienaruszona, nienaruszalna, niezmienialna. Nie przestajesz być Jego dzieckiem, kiedy popełnisz grzech i zawalisz sprawę. Wtedy jesteś jak syn marnotrawny, który chce napełnić stronkami e, swój żołądek, którymi świnki się żywią. Jesteś daleko od Ojca, ale On codziennie wychodzi i codziennie wypatruje powrotu i będzie do tej pory wypatrywał, aż wrócisz. A jeżeli tylko wrócisz i uznasz w pokorze swoją słabość, to nie wprowadzi cię w grono najemników, niewolników, tylko da ci pierścień, sandały na nogi, szatę, która zakrywa całe to łachmaniarstwo nasze i przygotuje ucztę, wprowadzi cię na nowo w relacje rodzinne i jeszcze będzie chciał cię pojednać z twoim bratem, który będzie miał coś przeciwko tobie z tytułu twoich grzechów i słabości, tak jak ten starszy brat nie chciał wejść. I nie mówił ten brat mój, tylko mówił do ojca, ten syn twój wrócił. Po roztrwaniu majątka wyprawiłeś dla niego ucztę. I ojciec co robił? Ojciec jednał, dlatego po co nas tutaj Pan Bóg przyprowadza? Właśnie po to, żeby na nowo w nas wzbudzić świadomość naszej tożsamości i godności. I żeby nas pojednać ze sobą nawzajem, tak niepojednanych. O tym miałem nie mówić, a to wyszło z tego, co, co, co było w czasie <laughs> czytania i śpiewania. Bo z wszystkiego, we wszystkim Pan Bóg chce do nas przemówić. Ile razy my się jeszcze wszyscy będziemy mylić. Kochani, jak my uciekamy z błędami, z pomyłkami, ze słabościami przed innymi ludźmi. Ile grzechów i rzeczy robimy w ukryciu, żeby inni nie widzieli. Ile się dzieje w relacjach z najbliższymi.
Byleby sąsiedzi nie słyszeli. Ale to jest też wyraz braku naszej wiary, bo Bóg jest z nami zawsze i wszędzie. On ma najwrażliwszy wzrok i najczulsze serce. I On widzi to, co się dzieje po kryjomu. On widzi twoje myśli, na które się zgadzasz w słowie, a których być może nigdy nie wypowiesz. Ale wiesz i czujesz, że one nie są w porządku. Ani w stosunku do samego siebie, ani do drugiego człowieka. I co robi? I nie przestaje cię kochać. I to nie przekreśla twojej tożsamości, to nie przekreśla Jego myślenia o tobie, o tym, co ukrył w najgłębszych pokładach twojego serca. Bo w głębi serca jesteś do Niego podobny i masz Jego naturę, naturę dziecka Bożego. Wszyscy zostaliśmy ochrzczeni i od momentu Chrztu Świętego mamy naturę Boga, dziecka Bożego. Jesteśmy stworzeni z miłości i do miłości. Do niczego innego nie jesteśmy stworzeni. Ani żeby łapać siebie na błędach czy pomyłkach. Więcej jest napisane w liście świętego Pawła, którym już nie pamiętam, przepraszam, ale te cytaty tak się przypominają, ale już niedokładnie czasami z któregoś listu, ale jest napisane cudownie i pięknie, że miłość zakrywa wiele grzechów. Złota szata, którą, uroczysta, którą ojciec nałożył na syna marnotrawnego w przypowieści oczywiście, ale ta przypowieść ma odniesienie do życia. To jest szata, która zakrywa twoje łachmany i moje i sprawia, że zupełnie inaczej wyglądasz. I ona, miłość zakrywa wiele grzechów, także ich nie widać. W każdą ranę twojego serca, którą sam sobie zadałeś grzechem, albo która została zadana tobie przez grzech drugiego człowieka, on wlewa zdroje miłości i miłosierdzia. Słuchajcie, w co był Jezus przybrany, kiedy stał po biczowaniu i cielnym ukoronowaniu, a później tuż przed ukrzyżowaniem? My dla przyzwoitości wieszamy mu opaskę na biodrach. Ale najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent on był całkiem nagi, bo to było wykpienie i wyszydzenie do końca. W co był jedynie Pan Jezus przybrany? Jedynie w szatę pyłu, kurzu i w szatę krwi, cały zakrwawiona jego krew zmieszana z ziemią, z pyłem, z kurzem. Jedynie tym był okryty.
I to jest szata miłości, którą okrył naszą nagość. Nagość, którą sam zaprezentował, czym jesteśmy bez Bożej łaski, Bożej miłości. Jesteśmy nadzy i godni zawstydzenia, a On przykrył to szatą miłosierdzia. I tutaj na Eucharystię nas wzywa do tego, żeby z przebitego boku wypływające krew i woda wpłynęły prosto do tych miejsc, w których sami siebie raniliście i, i raniliśmy i, i raniliśmy innych. Po to tutaj nas przyprowadza na to niedzielne spotkanie, aby przyjąwszy Jego serce, ta krew na nowo nas oczyściła, uzdrowiła, przemieniła. I żebyśmy z tą godnością szli po tej Eucharystii do tych naszych miejsc, w których żyjemy, w których pracujemy, żebyśmy się nie bali innych, co o nas pomyślą, co o nas powiedzą, żebyśmy byli tacy wewnątrz, jacy na zewnątrz, albo inaczej, tacy na zewnątrz, jacy wewnątrz. A wewnątrz, żebyśmy sięgali do samego dna naszego serca, do Bożej matur- natury, matury chciałem powiedzieć, maturę trzeba zdać z dojrzałości. Żebyśmy sięgnęli do Bożej natury, do miłości, na wzór której jesteśmy uczynieni, w której jedynie znajdujemy szczęście i spełnienie. Żeby poniszczyć nasze blokady, uprzedzenia i nie wiadomo co jeszcze. Dzwonię już na koniec, dzwony, więc trzeba kończyć. W Konarach było zupełnie o czymś innym. A tutaj na kanwie właśnie tego, może bardziej kazanie niż homilia w odniesieniu do czytań. <clears throat> Ale myślę, popatrzcie, nawet z błędów naszych, nawet z naszych pomyłek, Bóg chce wyciągnąć tak mocne rzeczy, tak ważne. Kochani, przez takie spojrzenie, przez takie spojrzenie pełne miłosierdzia, które przyjmuje się do swojego serca, zmienia się spojrzenie na drugiego człowieka. Jeżeli nawet je, ja coś wiem, ktoś coś powiedział, sam byłem świadkiem, doznałem przykrości od kogoś, To niczego to nie zmienia w moim spojrzeniu na tego człowieka. W znaczeniu, ja się za niego modlę, on jest dzieckiem Bożym i mam go kochać. Nie zawsze wychodzi mi to łatwo, lekko, czasami trudno na nowo odnowić relacje, się odezwać. Też czuję te wszystkie rzeczy i bariery, które wy czujecie. Ale w myślach sobie nie pozwalam na jakąkolwiek chorą krytykę. A nawet jeżeli czyjeś życie się nie zmienia i widzę, że trwa w nałogu, grzechu, to tym bardziej za niego się modlę. Tym bardziej wiem, że powinienem coś zrobić, zaczynając od modlitwy, ale nie tylko na niej kończąc. I odwrotnie, kochani, żyjąc czternaście lat razem, ciężko się ukryć, różne etapy człowiek przechodzi. Sutanna przed niczym nie chroni, przed niczym. Jeżeli jako siostry i bracia moi nie spojrzycie na mnie miłością bezwarunkową, choć wymagającą, stawiającą w prawdzie, napominającą, ale jednocześnie niewartościującą mnie z powodu moich spóźnień, z powodu moich różnych zaniedbań, zapomnień, roztargnień, nie wiadomo czego jeszcze. Jeżeli nie będzie spojrzenia w tej tożsamości, jaką mam w Panu Jezusie, to bariery będą, to lęki będą, to złe myślenie będzie. A Pan Bóg chce naprawdę tworzyć między nami zupełnie inne relacje, gdzie słabość drugiego człowieka, gdzie jego pomyłka, nawet jego grzech i nałóg i zniewolenie będą jeszcze bardziej mobilizować mnie i ciebie do tego, żebyśmy kochali tego drugiego człowieka, nie naiwną miłością, oczywiście. Nie tak, żeby czyjś nałóg czy trwanie w kryzysie niszczyło nas. Nie, to nie o to chodzi. Tu trzeba postawić tamę złu i grzechowi, błędom, słabościom, złym nawykom i uzależnieniom. Ale jednocześnie, żeby była jeszcze większa gorliwość, troska, nawet jeśli oberwiesz za to, jeśli napomnisz, jeżeli troskę okażesz. I co z tego, że oberwiesz? Przed Panem Bogiem będziesz miał zasługę i jeszcze większy dostęp do Jego serca. Nie jakoby On wcześniej cię mniej kochał, ale to ty sam postawą podobną do Niego otwierasz jeszcze bardziej sam wrota Jego serca, bo Jego serce jest otwarte. Cały czas, nigdy się nie zamyka. Ale ty przez swoją postawę I Bóg daje ci do tego prawo i możliwość. Możesz jeszcze szerzej to serce otworzyć. Mówi, otwieraj serce moje tak, jak chcesz, szeroko. Od ciebie zależy, na ile otworzysz, ile łaski wypłynie z tej otwartej mojej rany. Naprawdę możemy zmienić to, co nam się wydaje nie do zmiany. Naprawdę możemy odnowić nasze relacje. Naprawdę. I mimo tego, że drugi człowiek jeszcze nieraz pewnie może nas zawieść, to to wcale nie musi zmieniać mojej miłości, nastawienia i postawy wobec niego. A cierpliwa miłość, cierpliwa miłość, która nigdy nie ustępuje, nigdy się nie kończy, gniewem się nosi, nie pamięta złego, będzie widziała wiele owoców swojej wytrwałości i wiele zmian i w sobie samym, w człowieku, w nas i w drugim, którego będziemy wytrwale i niezmordowanie kochać. I nie mówmy, że nie mamy dostępu do takiej miłości, bo każdy z nas, tu w większości znakomitej, jeśli tylko zechce, ma dostęp do Komunii Świętej, a w Komunii Świętej jest tak kochające serce. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,